Dzień dobry Państwu, to znowu ja, wasz ulubiony fachowiec. Myśmy jeszcze takie rowery, panie kolego, składali. To były czasy. Tym Giant Talonem. Talon to takie kiedyś były, talony były na mięso. Na początku co trzeba zrobić? To go umyć. A teraz, gdy już jest umyty, możemy O! Sacre bleu! A, takim to bym powiedział, nie ma, panie kolego. Dobra, i teraz tak. Pierwsze co w takim rowerze do serwisu trzeba sprawdzić. Wszystkie luzy. Czyli luzy na układzie kierowniczym, luzy na układzie napędowym, podsiodłowym, na kołach, czyli układ napędowy. Czyli co dokładnie? No, sprawdzamy, czy koło nie jest... Ja może tutaj tak położę, bo to jest live, panie View. O, i szeroki kąt, człowieku, to jest maszyna taka. Czy koło nie jest scentrowane? Nie jest. Czy się na boki nie rusza? Jeśli się rusza, odkręcamy. Może jest niedokręcone. Szybko zamykać. Pięknie chodzi, prawda? Pyka ładnie? Ładnie pyka. Druga sprawa. Ja może wezmę kamerę. Z przednim kołem tak samo. Ja już to zrobiłem, więc nie muszę pokazywać. Czy są luzy właśnie tutaj w układzie napędowym? Tutaj nie ma. Ale kluczem zawsze można sprawdzić, czy wszystko się trzyma. Jak i wszystkie tutaj te przerzutki, przednia, tylna, śrubę, hamulce, a głównie śruby od tarcz hamulcowych, czy są jakieś luzy. A jeśli są, to je tutaj niwelujemy. Kolejna rzecz, amortyzator. Czy nie ma wycieków, panie kolego? A jeśli są, no to jest grubsza sprawa. To trzeba ściągać amortyzator i zmieniać uszczelki. Czy nie ma jakichś grubszych otarć na lagach? To jest akurat XC30. Bardzo dobry amortyzator. Tutaj nie widzę ani ubytków, ani otarć. W bardzo dobrym stanie jest, chociaż tutaj gdzieś był uderzony, ale nic mu to się nie dzieje. Jest u dołu Redbound, który tutaj nam zmienia z szybkiego powrotu na niski, proszę Państwa. Znaczy szybkość po powrotu. Oczywiście sprawdzamy, czy działa blokada.
A jest to blokada, jest tutaj lock. Działa. Czy podczas amortyzacji nie ma jakichś stuków? To akurat ja przycisnąłem. Ale to już podczas jazdy, bo tak sobie przycisnąć to wiecie można. Ja tylko tak do kamery pokazuję. Weźmy się tego. I jeśli są, no to od nowa trzeba amortyzator ściągać i rozkręcać, serwisować. Jeśli nie ma, w tym przypadku nie ma. Również sprawdzamy luzy na sterach. Wszystkie te śruby. Tej śruby nie dokręcamy mocno, bo to jest tylko kontra. Sprawdzamy luzy. Sprawdzamy szprychy. Czy gdzieś nie jest luźna? Czy gdzieś tutaj coś się nie odkręciło? Prawda? Czy koło nie jest scentrowane? Sprawdzamy tarcze, czy nie mają bicia. I oczywiście sprawdzamy śruby i zacisk. Hamulce. Sprawdzamy grubość tarcz, o, przepraszam, nie tarcz. Grubość tarcz hamulcowych też. Ale głównie klocków. Możemy to zrobić od góry. Tutaj jest łatwo. I tutaj nie wiem, czy Państwo widzicie, ale z tyłu. O. Ścieranie klocków, nie wiem, czy to będzie widać, ale ścieranie klocków jest nierównomierne. I jeden klocek jest bardziej zużyty. O, może to teraz widać, niż drugi. No i trzeba będzie to wymienić. Zaraz to zrobimy. Z przodu jest dobrze. Sprawdzałem z przodu te tarcze i te klocki są jeszcze wystarczające.
I tak jak mówiłem, mamy nierównomiernie zużyte klocki. Teraz damy zapytanie dla właściciela, czy wymieniamy, czy nie. Nowe, piękne okładziny, zobaczcie, jakie są grube. No, to jest to.
Kolejna rzecz. Chwyty. Czy się nie kręcą? Te się nie kręcą, ale są zużyte i my, no, czy są zużyte? No, troszkę starte, nie tak źle. No, ja bym jeszcze na nich jeździł, no, ale estetycznie można sobie zamontować inne i takie zrobimy. To są bardzo dobre gripy, to metalowe końcówki. To są konkretne gripy, powiem Ci. No nic, no. Tak, siodełko dla mnie jest wygodne. Pięknie się na nim jeździ. Nie ma uszczerbku tutaj, jeśli chodzi o stelaż. Nie jest pęknięty. Tu jest troszeczkę obdarte, no ale to nie przeszkadza w jeździe, ani nie zagraża niczemu. Tutaj Tutaj wszystko jest w porządku. Nic się nie rusza. Nic nie jest pęknięte. Szyny trzeba sprawdzić, czy nie są gdzieś pęknięte, ale nie są. Czy nie ma luzu, bo jak już są luzy na szynach, przy siodełku, w tych miejscach, gdzie się kończy, o, tutaj, to siodełko do wymiany. Absolutnie. W 100%. No i oczywiście platformy. Czy są jakieś tutaj luzy, czy coś skrzeczy. Tutaj delikatne luzy są, więc będziemy to zmieniać. Nie ma potrzeby, ale ktoś jak chce lepsze, no to założymy lepsze, a ktoś chce, to proszę bardzo. Zobaczmy sobie drugą stronę. No i tutaj ważna rzecz, bo napęd. Napęd, a jest tu zacny napęd, bo XT. Najpierw trzeba go wyczyścić porządnie. Ja go tak troszkę tu wyczyściłem, ale jeszcze go tutaj podczyścimy bardziej. Sprawdzamy stan rozciągnięcia łańcucha specjalnym urządzeniem. I no jeśli jest wyciągnięty za bardzo, to trzeba by wymienić, ale ja trzymam się jednej zasady. Jak wymieniamy łańcuch, to wymieniamy i kasetę. Nie wymieniamy jednej rzeczy, bo po pierwsze będzie się na początku ślizgać, zanim się ułoży, albo w ogóle się nie ułoży i będzie się ślizgać. Więc i jedno, i drugie. Może ktoś robi inaczej, ja robię tak. Nasmarowałem ten łańcuch troszeczkę, ale umówmy się, że go nie nasmarowałem, więc najpierw trzeba wyczyścić do zera, do sucha, kaseta do sucha, kółeczka od przerzutki wyczyścić do sucha, z przodu tarczę też wyczyścić. Tu się trudno to czyści, ale bez zdejmowania, ale można to wyczyścić. No przyjechał mi tu facet i będzie mi tu gazował. No jasne, więc jestem na odludziu. No co za uparty człowiek, no skandal. No nieważne, nie zajmijmy się nim, zajmijmy się. A ten co? Części, które zostały wymienione, oczywiście zapakowane do worka i zwracamy klientowi. Coś tutaj się tłucze. Wyszło. Zobacz. Luz na kasecie. No i jak to teraz wygląda, panie kolego? Dobrze, wszystko sztywne, porządnie. No i rowerek zrobiony. A co my tu mamy, panie kolego? Piękne platformy, nowe gripy, Giant Original. Oparłem go o ścianę, dlatego się tutaj to potegowały. No, panie kolego, przeserwisowane. Nic nie chrzaposzczy, nic nie chrząszczy. Naoliwione.
No i tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Oby twój serwisant był również bardzo dobry. I niech rower i kask będzie z tobą. Pozdrawiam i polecam.